Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, postanowiłam Wam nagrać dzisiaj filmik z Friendem, bo fakt faktem, ja go dużo używam, ale nie chcę tak Wam nagrywać tego Frienda, bo nie każdy go ma, potem się denerwujecie, ale nie każdy też wie, co to jest. Więc słuchajcie, dzisiaj filmik z Friendem. Właśnie on jest tu taki skromniutki, schowany, malutki przyjaciel Thermomixa, zobaczcie, a tyle potrafi. Także drugie naczynie to w ogóle bez drugiego naczynia nie da się żyć, także jak ktoś się zastanawia, to kupujcie. No, Friend też jest pomocnik, więc ja Wam tu dzisiaj pokażę obiad z użyciem właśnie Thermomix Friend i Thermomix oczywiście zwykły. Przypominam jeszcze tylko do znudzenia, ale bo ja już Was, kochani, tak dobrze znam, że tylko do niedzieli są raty 0%, tylko do niedzieli, potem już nie będzie. Także jeżeli się macie jeszcze tam gdzieś wahania, to się decydujcie, bo niedziela już za niedługo. To takie informacje. Pojawiła się nowa kolekcja, to zapewne już widzieliście, bo ja to udostępniłam. Do tego dzisiaj mamy co? Piątek i jest Black Friday. Nawet na naszych stronach zobaczcie, może coś będzie, co byście chcieli sobie zakupić. No a jutro jest dzień ciasta i teraz ja nie będę wstawiała Wam ciasta, kolejnego odcinka z ciastem, bo ciasto jest w niedzielę, słodkości są w niedzielę, więc tak zostawimy. Piszcie, co tam za ciasta robicie, jakie lubicie. Koniec gadania, czas do roboty. Bierzmy się do gotowania obiadu, w międzyczasie coś tam Wam jeszcze może powiem. Zupa fasolowa i makaron w kremowym sosie z boczkiem. Teraz tak, jeżeli chcielibyście znaleźć ten przepis, wpisujcie, tak powinno się odnaleźć. Jeżeli nie, musicie w filtrach zaznaczyć sobie przepisy z użyciem TM Friend. I oczywiście ja to powtarzam zawsze, zawsze można ugotować bez. I teraz tak, udało mi się dostać ser, więc teraz nie muszę tutaj sobie mielić, ale jeżeli Wam się nie udało, patrzę, a tu się otwiera, to tak, 40 gramów sera parmezan lub tego właśnie <clears throat> grana padano. 40 gramów wrzucamy w kawałkach pokrojonych na 3 cm kosteczki. Tak się otwiera. I mielimy. I rozdrabniamy. Rozdrabniamy 10 sekund, obroty 10, tak? I co? I odstawiamy. Więc ja już mam tę czynność zrobioną. 40, więc sobie tam później odważę. Patrzcie, nie da się otworzyć. No dobra, zaraz będę z tym walczyła dalej. Odstawiam. Teraz tak, ponownie umieszczamy Thermomix i do naczynia miksującego wrzucamy warzywa teraz po kolei. Zobaczcie już, zaraz będę to wszystko sprzątać, wrzucać, wrzucać, zużywać i będzie już porządek. Dobra, 120 gramów marchewki pokrojonej na kawałki. O.
Nawet jest trochę więcej seler. Teraz tak, między 100 a 120 selera albo naciowego, albo jeżeli nie lubicie, no bo jednak naciowy ma specyficzny smak, no to korzeń selera. Do tego 90 gramów cebuli pokrojonej na pół. Jeszcze. No dobra, nie będzie. Jeden ząbek czosnku leci do naczynia. I teraz zakładamy miarkę z pokrywą. 5 sekund, obroty 5, uwaga, będzie głośno. Nie no, patrzcie, a ja dalej walczę z otwarciem tego sera, no. O, chyba się udało. Nie, rozcięłam na ten. Dobra, jest w inny sposób niż miało być. Przekładamy to do innego naczynia, te nasze warzywa. Zobaczcie, tak mamy przez 5 sekund zmielone warzywa, czyli marchewka, seler naciowy i cebula. Dobra. Oj, tu dużo na ściankach zostało, więc troszkę odłożymy, bo ja wiem, że tutaj i tak to będziemy zużywać i tak, ale aż tak dużo to nie. Dobra. Umieszczamy z powrotem Thermomix. Teraz dajemy tak, 250 gramów boczku pokrojonego w kosteczkę, w kawałeczki. Ja tu się wycwaniłam i kupiłam od razu pokrojone, słuchajcie. Po prostu. Mam 300, nie będę zostawiała kawałeczka opakowania, więc zużyję tyle jest. No i teraz tak, między 10 a 20 gramów oliwy z oliwek. Dobra, będzie 12. I teraz zakładamy pokrywę i na to zakładamy koszyczek. W tym wypadku chodzi o to też, żeby ten boczek nam trochę odparowywał, więc tu zamieńcie, proszę Was, zamieńcie tą miarkę na koszyczek. 5 minut, 120 stopni, obroty kopystkowe, czyli dokładnie, delikatnie przekręcacie pokrętełko na obroty tak zwane kopystkowe. Tu rozpoczyna się duszenie. No to wracam do Was za 5 minut. Trochę ogarnęłam, zobaczcie, już jest coraz ładniej, a obiadek się zaczyna gotować. Teraz boczek przekładamy do innego naczynia, dlatego że będziemy go używać. Ło, widzieliście to? Ten sos i ta oliwa jak wypłynęła, dlatego warto było mieć właśnie ten koszyczek, żeby to trochę odparowało, bo wiadomo, no smażąc, dusząc jakieś tam wędliny czy tam mięsko, zawsze wydobywa się z nich woda. O, dobra, mamy to.
Umieścić ponownie naczynie. Zobaczcie, jaki ładny jest, taki ładniusi, ładniusi. Teraz, kochani, lecimy dalej, dalej. Już to Wam mówię, co tutaj. Teraz tak, musimy do tego przepisu mieć dwie puszki fasoli, dużej. Może moja nie jest duża, ale jest. Dwie puszki. Z czego? Między 240 a 208 odsączonej fasolki. Najpierw wrzucamy część między 240 a 280, tak mniej więcej połowa z tego. No, dobra. Resztę zostawiamy. Wlewamy wodę. Tak, mam mało wody. Zobaczymy, słuchajcie, dziękuję Wam za wskazówki. 400 gramów wody, że mam za dużo, po prostu wlewam tej wody, bo wiecie, ja bym chciała, żeby było wiecznie pełno, wiecznie mi starczyło. I zawsze przelewałam tą wodę, ona się nie zdążyła przefiltrować i dlatego mi wylatywało. I dziękuję bardzo Wam za to, że napisaliście: kobieto, uspokój się, przystopuj, tak? Dobra, zakładamy miarkę z pokrywą. Tym razem właśnie z miarką. 10 sekund, obroty 6. Tu jest miksowanie. Miksujemy fasolę razem z wodą. Także zaraz do Was za 5 sekund wracam. Ja tak się wycinam, dlatego że nie chcę, żeby te wasze filmiki to potem były, bo nie chcecie za długo oglądać. No bo ile można oglądać kobietę, która sobie gada i gotuje. Słuchajcie, tu nam powstała po prostu zmielona fasolka razem z wodą. Takie coś, no. Do tego dajemy nasze rozdrobnione warzywa. O. Wszystkie, wszystkie. Dobra. I do tego dajemy co? Połowę właśnie duszonego boczku. Dobra, jest połowa, tak mniej więcej. Do tego dajemy znowu 500 gramów wody. Mam nadzieję, że tu będzie tyle. Będzie! Wow! No i teraz sobie doleję, zaleję i będzie elegancko, słuchajcie. I pozostałą fasolę. Czyli teraz już fasola będzie w kawałkach, czyli fasola fasolowa w postaci fasoli. O. I teraz już pomału pozbywamy się wszystkich naczyń. Tak, wy mówicie, że jest bałagan, ale słuchajcie, na co dzień nikt tak nie gotuje, że wyciąga, szykuje sobie, tylko wyciągacie, chowacie i tak jest. Dwie łyżeczki koncentratu, patrzcie, mam koncentrat zrobiony, były gdzieś łyżeczki, a są. Koncentratu zrobionego oczywiście w Thermomixie. Dobra.
O. Dwie łyżeczki majeranku. Który to majeranek jest? To są zioła, to jest majeranek. O, majeranek się kończy. Dwie łyżeczki. Raz, dwa. Dobra. Do tego jedną łyżeczkę cząbru. Ja nie mam, bo tu jest nawet opcjonalnie, możecie dać, nie musicie. Do tego tak, lecimy między całą a pół łyżeczki soli. I do tego pieprz. Pół łyżeczki pieprzu. O. I teraz tak, nałożyć dolną część przystawki Varomy. Czyli zakładamy pokrywę, zakładamy Varomę dolną część. Lecimy dalej. Tutaj dajemy. I znowu u mnie, słuchajcie, między 200 a 300 różyczek brokuł. U mnie, popatrzcie, brokuł zamienił się w kalafior. Taka magia Thermomix. Ale bardzo podobne to są warzywa. Ja dam, no dam 300 oczywiście. Nawet dam wszystko. I to jest 400. Albo między 100 a 150 liści szpinaku. Także albo brokuł, kalafior, albo szpinak. To niestety musimy na chwilę odstawić. I teraz przekładamy naczynie z Thermomixa. Widzicie, to już, to już. O, do naszego przyjaciela. Całe naczynie z zaczątkiem zupy przekładam tu. To przekładam puste tu. Dobra. Lecimy dalej. Nastawiamy naszą Varomę. Zamykamy. O, i dalej. Właśnie zamykamy. I teraz przesyłamy nasze ustawienia. Ja sobie friend staję na boku. Mamy tu tak 25 minut, Varoma obroty 1. I to są obroty wsteczne, pamiętajcie, bo żeby ta fasolka, która została w kawałkach, została w kawałkach, a nie była zmielona, żeby nie powstała zupa fasolowa krem. I teraz daję, wystarczy sobie dam wyślij. Wszystkie ustawienia mi się przesłały tu. Przekręcam nasze pokrętełko i Thermomix Friend gotuje mi w tym momencie zupę i robi brokuły, kalafior na parze. W tym czasie przygotowujemy makaron w kremowym sosie z boczkiem. Umieszczamy drugie naczynie i tu wlewamy wody. I tu już wody nie zdążyłam sobie nalać, więc użyję sobie taki zwykły czajnik, bo tu była woda przygotowana. 1200 gramów wody. Jak już dla tych, co potrafią sobie tam dobrze wycelować, to tam macie takie podziałki w środku, wiecie o tym, tak? I tam macie 1, 2, 1,5 pozaznaczone. No i teraz tak, oliwy z oliwek, 10 gramów. Wiecie, co będziemy tu gotować? Makaron, no. Dlatego trzeba zagotować tą wodę, 1/2 łyżeczki soli.
Zamiast pokrywy dajemy koszyczek. Tu akurat i tak koszyczek był brudny i tak. I co? Gotujemy wodę 12 minut, gdzieś 100 stopni, obroty 1. Czyli tak, a ja już sobie szykuję makaron, zupa się gotuje i będziemy mieć pyszne danie. No i mamy, woda się zagotowała, tutaj zupa się jeszcze robi. Do naczynia wrzucamy 320 gramów makaronu suchego, krótkiego. Nie wiem, co to znaczy krótki, ale ja mam taki to penne nawet makaron. 320. A ile jest w paczce? Dobra, już nie będę się na tym skupiać. 300, 330 też może być. No i teraz tak, nie zakładamy tu miarki, ani koszyczka, ani nic. Odpalamy. Dalej, 100 stopni. I teraz czas gotowania makaronu uzależniony jest od czasu na opakowaniu. U mnie to jest 8 minut. 8 minut. Dobra, 100 stopni, obroty 1. No i dobra, gotuje nam się zupa, gotuje nam się makaron. Ja już pomału sobie szykuję talerze. Nie muszę stać, nic nie kipi. No i lecimy dalej z tym przepisem. Już niewiele nam zostało. Słuchajcie, makaron przecedzamy przez koszyczek. Oczywiście w normalnych warunkach zrobicie to przy zlewie, tak? Ale ja Wam chcę pokazać, że się da. O, cały makaron się zmieści, woda się doskonale odcedzi. Naczynie umieszczamy z powrotem. Dobra. I teraz z powrotem, tak, moment, moment, bo coś mi tu umieść ponownie. Czyli tak, przecedzamy i z powrotem wsypujemy nasz makaron do naczynia miksującego. Widzicie, bo już się rozpędziłam. O. Doskonale odcedzony makaron. To już idzie do mycia. Teraz dajemy pozostały boczek. O, też już do mycia. I co dalej? Połowę rozdrobnionego parmezanu, czyli ja sobie tu nie odważyłam, ale tak mniej więcej na oko dam sobie to. 150 gramów śmietany 30%. Oczywiście możecie tu zamienić sobie na jogurt, na śmietanę mniej procentową i tak dalej. Między pół a jedną łyżeczkę soli, pół łyżeczki pieprzu. Tutaj gałki muszkatołowe, ja już kiedyś Wam pisałam, że my niekoniecznie to tolerujemy i lubimy. Rozpętała się wielka burza, ale nie lubię czegoś, nie zaprzepadam, więc opuszczam. Zakładam miarkę z pokrywą, 2 minuty, 90 stopni, obroty kopestkowej. Słuchajcie, znowu to jest podgrzewanie, czyli to są obroty wsteczne. Za 23 sekundy już będę miała gotową zupę.
Za 2 minuty gotowe drugie danie. Także kochani, zobaczcie. Wszystko robi się praktycznie samo. Ja wiem, tak trzeba dodaj, kliknij, dodaj, kliknij, ale słuchajcie, w naczyniach tradycyjnych też trzeba dodawać, przemieszać i tak dalej. Jak chcecie, gotujcie, jak chcecie. Ja gotuję w tym. O, już mam ugotowane. Ściągam sobie pokrywę. Mój kalafior jest na parze ugotowany. Zupa też jest gotowa. To ja zaraz do Was wrócę, bo już muszę teraz tak przygotować to, żeby już podać wszystkim. No i tak naprawdę obiad jest gotowy. Słuchajcie, zupa, ja już sobie pozwoliłam nalać, żeby sobie nie poparzyć znowu języka. Teraz co robimy? Jak już się nam ten makaron zrobił, przesypujemy naszego brokuła, w moim przypadku kalafior, czy tam ten szpinak, liście szpinaku, do miseczki i to wszystko te... No, tu już mamy, to mamy. I ten nasz makaron przelewamy na ten brokuł, patrzcie, jakie danie. Żeby to było zielone, ten brokuł, to by w ogóle pięknie wyglądało. O! Cała miska wyszła, słuchajcie, naprawdę dużo tego jest, nie oszukujmy się. Cała micha jest makaronu z sosem i do tego ponad 2 litry zupy. Danie dla wszystkich. No ale teraz próba. Dobra, czekajcie, gdzie tu talerzyk? Talerzyk jest, muszę sobie to nałożyć, żeby znowu się nie poparzyć. Niech już mi sobie to stygnie. O, kalafior też się od spodu nabrał. Oczywiście możecie to wymieszać, możecie oddać osobno, żeby o, sosik był, jest. Wszystko jest. Wygląda smakowicie. Zobaczcie. Mówię, tutaj by było widać, jakby to było zielone brokuł albo właśnie szpinak. Także zupę, próbujemy zupę. Zupa fasolowa. O. W ogóle we wskazówkach jeszcze Wam zapomniałam dodać, możecie dodać, jeżeli nie lubicie takiej, no bo tu nie ma za wiele warzyw, chociaż jest gęsta od spodu, to możecie też dodać ziemniaki, nie? Ale gorąca, ale smaczna. No brakuje mi tu przypraw, <laughs> standardowo. Ja bym tu jeszcze dała jakieś przyprawy sobie. No, nawet nie sól, pieprz. O, pieprz i trochę majeranku, tak, ale ogólnie polecam, zupka smaczna. No i teraz makaron, bo to mnie najbardziej ciekawiło. O, kalafior jest dobrze. No i makaron. Boczuś. No makaron się nadziewaj, no.
Nie no. Idę jeść już ten obiad. Dobra, kochani. Idę jeść już ten obiad. Wam życzę samych smacznych obiadów. Piszcie, co tam gotujecie, czy macie ochotę poznać Frienda, Thermomixa. Robimy prezentację bez zobowiązań. Także zapraszam. Życzę Wam miłego dnia. Pamiętajcie, jutro dzień ciasta. Dzisiaj jeszcze Black Friday. Może coś uda Wam się kupić fajnego. Podzielcie się, co tam kupiliście. Już nie tylko nawet chodzi o Thermomix, tylko ogólnie. Czy faktycznie to były jakieś okazje. Miłego dzionka. No i co, do niedzieli.